Marcin. Skomentuję dzisiaj grę z trzeciej rundy trzydziestego dziewiątego sezonu Iglo, gdzie spotkali się z sobą Zabry, który grał kamieniami czarnymi, oraz Boriss z kamieniami białymi. Grę tę można opisać w kategorii, takiej powiedziałem, piłkarskiej, ponieważ wygrała strona, która popełniła mniej błędów, jak to w futbolu bywa. Było tutaj bowiem, zwłaszcza w początkowej fazie gry, sporo takich błędów technicznych o różnej wadze, niekiedy takich drobniejszych, niekiedy trochę poważniejszych. Te błędy moim zdaniem w sporej mierze zdominowały przebieg tej gry, no ale przejdźmy już do konkretów, zobaczmy, co tu się takiego dokładnie wydarzyło w trakcie tej rozgrywki. Na początek Joseki, które dosyć dobrze znamy. Tutaj bez żadnych rewelacji. Pierwszą decyzją, co do której możemy mieć pewne wątpliwości, to inwazja w R czternaście, bo tutaj, jak rozumiem, zadziałał pewien aspekt psychiczny, tak? Mianowicie, mianowicie czarny popatrzył na tę prawą stronę białego i doszedł do wniosku, że trochę jest tutaj dużo białych kamieni, wypadałoby tutaj jakoś je ograniczyć. Aczkolwiek, no, grając w taki sposób, no to na dzień dobry pozbawiamy się możliwości rozwinięcia bazy na linii dziesiątej, prawda? Oczywiście nie oznacza to, że gra jest już od razu przegrana. Można, jak widzimy, grać i dalej i A I też to akceptuje, ale nie oznacza to, że musimy tak grać. Być może, być może na przykład troszeczkę mniej stresującą opcją byłoby zagranie z drugiej strony, kiedy no właśnie w wypadku wybrania przez białego analogicznego Joseki, no my jednak mamy właśnie przestrzeń, żeby się normalnie rozbudować. No i okej, no biały ma prawą stronę, no w porządku, ale my sobie budujemy w takim wypadku górną stronę. Mamy też jakieś punkty na dole, może też z lewej nam coś wyrośnie. Jest to gra jak najbardziej grywalna. A tak to mam wrażenie, że ten kierunek gry nie do końca czarnemu odpowiada, chociaż widzimy tutaj biały w taki dosyć powolny, ale bardzo solidny sposób zamyka sobie narożnik, co z kolei daje czarnemu okazję do wzmocnienia się troszeczkę u góry. No dobra, niech tak będzie. Teraz kramy kolejny narożnik, w porządku. Hmm, tutaj no właśnie ruch w C dwanaście sam z siebie nie jest zły, chociaż ja mimo wszystko nie wiem, czy bym nie chciał na początku je, troszeczkę sobie wzmocnić tego narożnika. Może nawet w taki sposób, żeby po prostu mieć tutaj takie stabilne punkty. No tak rozumiem, że pewnie czarny liczy na to, że będzie coś takiego, że zacznie mu się tutaj jakiś już wpływ troszeczkę konstruować, ale biały zamiast tego jednak wybrał ruch w C trzy, Sansan. Bardzo dobry ruch, na który czarny chyba troszeczkę nie miał planu, mam takie wrażenie, ponieważ w tym momencie kształt, jaki czarny tutaj tworzy, jest kształtem takim, powiedziałbym, no niespecjalnie korzystnym.
Dlatego, że okej, no, decydując się na ruch w B pięć, dokonujemy takiej jasnej deklaracji. I mi zależy jako czarnemu na rozdzieleniu tych białych grup. Chcę zaatakować tę grupę na środkowej lewej stronie planszy, nawet za cenę oddania narożnika. No więc w takim wypadku, skoro mamy taką ambicję, no to wydaje mi się, że naturalną decyzją byłoby w takim razie zagranie czegoś w tym rodzaju, dlatego że to również jest ruch łączący. Zauważmy, że jeżeli biały zagra chociażby no, w taką, w taki sposób, prawda, albo nawet tak, no to tutaj cały czas utrzymujemy łączenie, prawda? Nic się tutaj nie dzieje takiego, co by ten kamień na F pięć izolowało, no chyba że no teoretycznie może się coś takiego wydarzyć, ale jakoś czarno to widzę, zwłaszcza że wtedy ten ruch umiera. To też no, biały na tym nie wychodzi zbyt dobrze. Biały musi kiedyś dograć tutaj, wtedy z kolei czarny sobie dogra tutaj i wszystko jest w porządku, jak widzimy. To też ten kamień jest zasadniczo nierozcinalny, a oprócz tego, że zapewnia on łączenie i tutaj widzimy ładniejsze, takie trochę szersze łączenie niż ruch w E trzy, to do tego jeszcze ten kamień faktycznie jakoś tam już naciska na tę grupę, no i ta grupa będzie musiała no właśnie zacząć już powolutku reagować, prawda? A to z kolei na przykład czarnemu może dać do, okazję do kontrataków w narożniku. Tego typu refleksji mi tutaj troszkę zabrakło. Biały bowiem, no właśnie, najpierw zbudował sobie życie w narożniku, co samo sobie jeszcze tragedią nie jest, ale dwa, że czarny potem przeskoczył do lewego górnego narożnika, co jest moim zdaniem niewłaściwym kierunkiem gry w tym momencie, dlatego że no, popatrzmy sobie na sytuację przed tą sekwencją, prawda? Joseki teoretycznie powinny być takie, że biały bierze to, czarny bierze to w wielkim uproszczeniu. Patrzymy sobie parę ruchów dalej, no i co się dzieje? Biały nadal kontroluje mniej lub bardziej to. Oczywiście z uwagi na kamienie w C dwanaście i B pięć możemy się spodziewać, że kontrola nad tym obszarem będzie znacząco mniejsza, prawda? Ale jednak no nadal, jeżeli biały właśnie to zagra, no nawet jakiś taki najprostszy wariant tego rodzaju, no to nadal widzimy, że tutaj biały dysponuje bazą, która powinna mu przynieść jakieś życie, mniej lub bardziej wartościowe punktowo, ale jednak. Natomiast czarny w tym momencie nie ma nawet takiej mglistej perspektywy dla swojej grupy w narożniku. Ta grupa w tym momencie no, jest mocno podatna na atak i nie ma ona no, jakby no, żadnej, żadnego stabilizatora, żadnej bazy, na podstawie której czarny tutaj mógłby zacząć coś budować. W związku z czym no, wydaje się, że tego typu ruch w tym momencie jest tutaj najzwyczajniej w świecie konieczny. Potrzebne jest zagranie właśnie ruchów F dwa prawdopodobnie, który no, ograniczy ekspansję tej grupy. Potem jeszcze będzie ruch w sentę w E jeden, może potem jakieś groźby ko jeszcze tam się pojawią, prawda?
I dzięki temu też w przyszłości do tego typu ruchy, może nawet jakieś takie, prawda, będą budowały jakieś tam punkciki u dołu i będą też budowały taką podstawową stabilność dla tej grupy. Stabilność jest tym, czego tej grupie w tym momencie brakuje. Biały jednak na razie tą grupą się nie interesuje, jak widzimy. Też stara się tutaj jakoś rozwiązać swoje problemy z własną, nie do końca silną grupą. Czarny moim zdaniem w tym momencie powinien zagrać Atari. To jest ważny ruch, który psuje białemu kształt i decyduje również o tym, kto będzie budował sobie wpływ w tej górnej, lewej części planszy. To jest obszar moim zdaniem ważniejszy niż pojedyncze punkty w tej okolicy, dlatego że teraz no, biały tak naprawdę powinien się po prostu rozszerzyć na E dwanaście, no i w ten sposób raz, że ograniczać wpływ czarnego w tej części, a dwa, że samemu zacząć budować własną stabilność. Skoro czarny, ok, skoro czarny psuje punkty na drugiej linii, no to biały sobie wychodzi do centrum i będzie mieć życie, a także wpływy po prostu no, w innej części planszy. A tutaj biały chyba troszeczkę no, mm, chce osiągnąć zbyt dużo rzeczy naraz, chce chyba zabrać wszystkie punkty czarnemu, a no tak się niestety nie da, musimy no jednak się pogodzić z tym, że nasz przeciwnik jakieś tam punkty będzie miał. No i jak widzimy, biały tutaj gra w sposób to po prostu zbyt agresywny. Nie do końca wiem, jak to był zamysł białego, czy biały zapomniał o tym Atari, czy go nie zauważył, czy po prostu uznał, że kamienie w okolicy tego narożnika są tak ważne, że może za nie oddać kamień w D dwanaście. No ale jakakolwiek tutaj nie była, jakakolwiek tutaj nie była, nie był pomysł czarnego, jakkolwiek on tego nie widział, jakikolwiek nie był jego zamysł, no to to nie powinno tak wyglądać. Kamień w D dwanaście jest kamieniem kluczowym, był kluczowym tutaj, kiedy próbowano go, proponowałem go rozszerzyć i jest kluczowy tutaj, kiedy no po prostu no nie możemy go oddać, nie możemy grać w taki sposób, jak teraz się to dzieje. Musimy się bezwzględnie połączyć, bez względu na to, co się będzie potem działo, prawda? Czy czarny zagra od razu tak i będzie te kamienie izolował, czy się najpierw wzmocni, dzięki czemu biały będzie mógł na przykład się wydłużyć. Cokolwiek się tutaj nie wydarzy, tego kamienia nie wolno stracić, ponieważ w tym momencie pozycja białego się po prostu zaczyna rozpadać. I jak widzimy, czarny tutaj no, nie ma specjalnie problemów z tym, żeby tę grupę, żeby te swoje grupy ustabilizować, a białe problemy ma, bo czarny może chociażby zagrać teraz tego typu ruchy, dzięki czemu to niespodziewane ponuki na D dwanaście będzie jeszcze stabilniejsze, a do tego jeszcze ta grupa teraz no, znajdzie się już pod naprawdę silną presją. W związku z czym biały na własne życzenie dostanie dwie słabe grupy i w tej okolicy, i w tej okolicy. W tym momencie tak naprawdę nawet już właśnie ten błąd, który tutaj czarny popełnił, będzie troszeczkę tracić na znaczeniu. Dlatego, że nawet jeżeli biały będzie uciekać w tę stronę, prawda, no to widzimy, że tak czy siak tutaj no, Bazy żadnej mieć nie będzie, będą tutaj, tutaj to takie pojedyncze uciekające do centrum kamienie, a do tego jeszcze no właśnie czarny będzie mógł sobie no bardzo agresywnie poczynać, no chociażby, nie wiem, nawet kto wie, czy nie może po prostu czarny w taki sposób zagrać albo jakoś tak. I po prostu udowodnić białemu, że z tą grupą biały będzie mieć bardzo, bardzo poważne problemy. To już jest jednak scenariusz alternatywny, ponieważ tutaj wyszło troszeczkę inaczej. Mamy takie trochę bardziej bezpośrednie zaatakowanie. Jak widzimy, A I nie do końca go lubi, ponieważ tutaj prawdopodobnie no właśnie biały mógł no, wykorzystać tę okazję i troszeczkę no, aktywniej zacząć uciekać do centrum, czyli do strefy, gdzie po prostu no, mm, przeciwnik ma jakieś, yy, nie ma jeszcze tak dużo kamieni, prawda? Może też na przykład budowa oka w taki sposób byłaby troszeczkę lepszym rozwiązaniem, no ale dobra. Gramy w taki sposób. Czarny niszczy oko, no i czarny przechodzi do ataku na tę dolną grupę. No, ten ruch jest troszeczkę gorszy niż E dziesięć, ponieważ w tym momencie, jak widzimy, biały no jednak robi to, co powinien był zrobić z ruchem na dwunastej linii, czyli po prostu no, jakoś tam wychodzi do centrum. Czarny nadal trzyma przewagę, mimo wszystko jest ok, ale problemy zaczynają się w tym momencie, w ruchu w G szesnaście, ponieważ teraz tak, zasadniczo cały czas ta gra pozostaje otwarta. Czarny ma w tym momencie przewagę około piętnastu punktów, co jest dosyć solidną przewagą. Jeszcze ona oczywiście nie decyduje o wyniku gry, ale czarny tak naprawdę może się w tym momencie skupić na jej utrzymaniu i po prostu na kontynuowaniu obecnego przebiegu gry, który jest dla niego korzystny. Jednak, żeby ten przebieg utrzymać w takim, w taki sposób, no musimy cały czas grać ruchy, które jakoś przeciwnika naciskają, które sprawiają, że no jeszcze on nie jest tak w pełni bezpieczny. Tego typu ruchem może być na przykład J piętnaście, dlatego że nawet jeżeli biały zbije tutaj kamień, to tak czy siak zauważmy, że nie ma on oka w G piętnaście. Jeżeli czarny zejdzie w przyszłości tutaj, to nie będzie również miał oka w H czternaście, prawda? A nawet jeżeli będziemy mieli coś takiego, to czarny prawdopodobnie nadal będzie miał sentę, a to oznacza, że nadal ta biała grupa będzie słaba i nie będzie posiadała lokalnego życia, prawda? Może czarny na przykład zagra w taki sposób i będzie zmuszał tę grupę do ucieczki w tę stronę, prawda? Ponieważ w tym wypadku zauważmy, że cały czas czarny ma do wyboru którą z tych grup chce atakować, prawda? Może nawet pozwolić przeżyć jednej z nich, bo jeżeli będzie coś takiego, no to czarny potem może przejść do bardzo agresywnego ataku na tę drugą grupę i śmierć jednej z tych grup w zupełności mu wystarczy do spokojnego wygrania tej gry. Tutaj natomiast czarny teraz gra bardzo powolny ruch G szesnaście, ratując kamień, który mu potrzebny po prostu nie jest. Jak widzimy, bez tego kamienia mógłby on sobie spokojnie poradzić i mieć lepszą pozycję niż w grze, prawda? Podobnie ruch w G pięć jest ruchem takim trochę spóźnionym. No właśnie już nawet lepiej chyba niż to G szesnaście byłoby zagrać no właśnie ruch w F pięć, dzięki czemu no od razu byśmy zaczęli wywierać nacisk na tę grupę, prawda? Tak natomiast no, zaczynamy grać pod dyktando naszego przeciwnika. Przeciwnik się wydłuża, no a my znowu łączymy się na J szesnaście, chociaż to też no, po prostu nie ma sensu. Nawet jeżeli zagramy tutaj, choć trochę bardziej naciskamy przeciwnika. Podobnie znowu gramy tutaj. Bardzo ładny ruch, który A I pokazuje. Znowu mocny nacisk na grupę z lewej, prawda? Pomagamy i tym, i tym kamieniom, nawet tym pomagamy kamieniom, bo potem będzie im trochę łatwiej uciekać do centrum, prawda? I przede wszystkim przeszkadzamy tym gru-, tym dwóm grupom, bo nawet ta grupa cały czas jeszcze w stu procentach nie jest przecież żywa, prawda? W związku z czym no tutaj czarny troszkę na własne życzenie roztrwania tę przewagę, no i taką wisienką na torcie w tym momencie jest ruch w B czternaście, prawda? Ponieważ znowu no, łączymy grupy, które są już żywe, prawda? Ta grupa ma tutaj już jedno oko, drugie oko bardzo łatwo zbuduje chociażby, no nie wiem, ruchem w B dziewięć. Ta grupa jest nie do zabicia w tym momencie. W związku z czym nie ma żadnego powodu, aby powstrzymywać się nawet od y, y, zagrania w taki chociażby sposób. Czarny może sobie na to pozwolić, może cały czas agresywnie atakować tę białą grupę i odcinać tę grupę od tlenu, prawda? A tak no my po prostu za darmo pozwalamy białemu tutaj robić, co mu się podoba. Biały akurat tutaj wybiera trochę dziwny kierunek gry. Prawdopodobnie lepszym rozwiązaniem byłoby zagranie nawet tutaj, po prostu takie widzimy wizualne połączenie tych grup. W związku z czym cały czas no, prawdopodobnie można tutaj naciskać, ale czarny w tym momencie no właśnie dochodzi do wniosku, że ma on problemy z prawej i trzeba tą prawą grupą zacząć jakoś reagować. Nie jestem pewien, czy faktycznie ta prawa grupa jest w tym momencie aż tak o, osamotniona, czy faktycznie trzeba od razu nią tutaj jakoś reagować, bo może ona uciec do tej grupy cały czas. Tutaj ma na razie ona sporo miejsca.
Jeżeli już decydujemy się na taki ruch, jaki obserwujemy w grze, P dziesięć, no to ja zamiast niego być może rozważyłbym taką troszeczkę spokojniejszą alternatywę gdzieś na linii O. Dlatego, że my jako czarny, no właśnie cały czas jednak chcemy, żeby nasze ruchy pośrednio wywierały presję na te grupy, prawda? To jest cały czas nasz główny obiekt zainteresowania. Ta grupa i prawa strona interesują nas tak długo, jak jesteśmy w stanie choć trochę ten obszar zredukować i zapewnić bezpieczeństwo naszym kamieniom, prawda? Cała reszta jest dla nas w tym momencie taka drugorzędna, a tak to my się wiążemy w walkę, w której no tak naprawdę no trudno jest nam zdobyć jakiś konkretniejszy profit. Dlatego, że okej, no, budujemy sobie jakiś kształt, który wygląda żywo, ale jest to takie zwycięstwo, nazwałbym taktyczne, ponieważ no, punktów będzie tutaj mało. Biały natomiast dzięki tej ściance na linii jedenastej zdobywa nie tylko punkty, ale również zdobywa bezcenne połączenie, no takie oczywiście na razie bardzo jeszcze odległe, ale jakby perspektywy połączenia się z grupami na lewej stronie. W tym momencie nagle okazuje się, że to biały zaczyna kontrolować centrum, w związku z czym to na jego korzyść teraz zaczyna ta gra przebiegać. Do tego jeszcze biały trzyma sentę, jak widzimy, zmusza czarnego do bronienia się i jakby no budowania takich pustych punktów, prawda? To biały na przykład buduje punkty ruchem w S dziewięć, a nie czarny ruchem w S czternaście. I do tego jeszcze biały cały czas tutaj widzimy trzyma nacisk. Czarny jakoś tam się łączy po drugiej, trzeciej linii, no okej, ale znowu nie ma z tego punktów. To jest akurat ruch przesadzony, znaczy no oczywiście, no biały się łączy z którejś strony, z góry albo z dołu, ale nie ma powodu, żeby to teraz grać. Można to zagrać o wiele, wiele później, chociaż jak widzimy tutaj tak czy siak, yy, tak czy siak czarny reaguje z uwagi na obawy o stratę przestrzeni ocznej. Hmm, hmm, hmm. No i właśnie nawet teraz moim zdaniem dałoby się jeszcze na tę sytuację obrócić na korzyść czarnego, to znaczy zaatakować, no właśnie poszukać takich ruchów, które no czy to w taki, w taki sposób, które po prostu cały czas pozwalałyby jeszcze na, no niestety no nie odetniemy już tej grupy, no ale może chociażby tę grupę potem spróbujemy się jakoś wyizolować. Jeżeli potem się jeszcze pojawi jakiś kamień tutaj, no to cały czas tutaj może się jednak jeszcze zrobić ciekawie dla nas, a może jeszcze nawet i ta grupa troszeczkę potem ucierpi, prawda? W tym momencie no właśnie jednak widzimy, że mm, ucieczka słabą grupą no po prostu wiąże się z pewnymi nieprzyjemnościami. To biały wybiera kierunek gry, w którym chce grać. To biały właśnie tutaj jakby rękoma przeciwnika łączy swoją górną lewą grupę z silnymi kamieniami, prawda? No i w tym momencie to jakby czarny jest w takiej głębokiej dosyć defensywie. Buduje sobie jakoś życie, no ale zobaczmy, cena tego życia jest dosyć wysoka, ponieważ w zamian biały nagle tutaj buduje bardzo, bardzo duże mojo na jakieś, no, Jak dobrze pójdzie, to tak z dwadzieścia punktów, prawda? Więc no coś tu ewidentnie jest nie tak. Czarny znowu no, zdobywa jakieś tam lokalne, taktyczne przewagi, ale strategicznie to po prostu to nie wygląda w tym momencie zbyt dobrze. Powolutku już wchodzimy do Jose i w tym Jose, no to biały jednak prowadzi o te kilka punktów, prawda? Czarny musi albo zagrać bardzo, bardzo dobre Jose, liczyć na to, że biały popełni kilka błędów i na ten skutek jakoś tam doprowadzi do sytuacji, w której wygra tam na bardzo niewielką przewagę, albo też no, podjąć jakąś ostatnią próbę, no właśnie jak teraz, i spróbować tę lewą dolną grupę zabić, mimo że w tym momencie już będzie o wiele trudniejsze, dlatego że ta grupa no, zbudowała sobie parę kamieni, które pomagają jej w walce o to życie, prawda? W związku z czym no, prawdopodobnie konieczna byłaby jakaś nawet trochę głębsza chyba inwazja gdzieś w tej okolicy, która no właśnie byłaby obliczona na jakieś tutaj hmm, cięcia, prawda, jakieś tutaj słabości. Nie wiemy oczywiście, czy to wszystko zadziała, ponieważ jeżeli biały będzie grać prawidłowo, no to no to prawdopodobnie czarny tutaj nie będzie w stanie zrobić niczego, niczego właściwego, chociaż może jednak parę punkcików, jak widzimy, uda się tutaj ugrać, prawda? Może nawet dojść do jakiegoś kompromisu, na skutek którego na przykład czarny zdobędzie sobie parę punktów, może tych punktów mu akurat wystarczy, tak? No bo w tym momencie nawet wystarczy policzyć punkty, tak? Zobaczyć, co się dzieje na planszy. Czarny ma dwóch jeńców, do tego ma jeszcze tak, policzmy. dziewięć, czyli z dwoma jedenaście, siedemnaście, powiedzmy, że dwadzieścia jeden punktów terenu. Tutaj dwadzieścia trzy, cztery, powiedzmy, że dwadzieścia pięć, sześć. Hmm, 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 hmm. Może dwadzieścia, niech będzie, że dwadzieścia siedem. Liczymy dalej, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, hmm, trzydzieści sześć, bo tutaj no jeszcze są jakieś jose, czterdzieści, czterdzieści pięć, no tak, może do pięćdziesięciu jakoś tam doczłapiemy, prawda? Natomiast biały ma komi sześć i pół, prawda? Liczymy dalej. To będzie dwadzieścia jeden, czyli już mamy dwadzieścia siedem i pół. Dalej mamy no już trzydzieści prawdopodobnie.
<laughs> Mamy trzydzieści, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, pewnie czterdzieści tutaj będzie. No już widzimy, jest tego dużo. To będzie o wiele więcej niż pięćdziesiąt, prawda? W związku z czym tutaj będzie prawdopodobnie pięćdziesiąt, to już jest sześćdziesiąt trzy, tu już się robi siedemdziesiąt, a jeszcze to też będzie miało jakieś punkty, prawda? Czyli jeżeli będziemy grać w taki sposób spolegliwy i spokojny, no to przegramy nawet na więcej niż dziewięć i pół punkta, niż nam to tutaj sugeruje A I, w związku z czym ewidentnie no, musimy po prostu podjąć próbę jakiegoś agresywniejszego ataku, no ale do tego nie dochodzi. Czarny gra spokojne Jose, no i rezultat spokojnego Jose jest taki, że w pewnym momencie czarny po prostu już przegrywa o około dwadzieścia punktów, tak jak to sobie tam mniej więcej wyliczyliśmy. I rozmiary tej porażki zmniejsza tylko Tesuji, które tak naprawdę Tesuji nie jest, ponieważ tutaj biały mógłby spokojnie się połączyć. To jest takie fake Tesuji powiedzmy, bo tutaj tak naprawdę nic się nie dzieje, prawda? Czarny nie jest w stanie tutaj podejść, bo będzie od razu zbity. To jest taki klasyczny przykład, kiedy jednooka grupa bije bezoką grupę, tak? Jeden to jednak cały czas jest więcej niż zero. W związku z czym tutaj no, czarny zdobył za darmo kilka punktów, ale tak czy siak widzimy, to służyło jedynie zmniejszeniu rozmiarów porażki, która to porażka ostatecznie wyniosła około piętnaście punktów, mimo że jak widzimy w początkowej fazie gry to czarny dysponował tego typu, tego typu przewagą, nawet troszeczkę większą w pewnych momentach, ale tę przewagę no, po prostu roztrwonił w serii takich no, nie do końca przemyślanych, powolnych ruchów, prawda? No musimy jednak, no, musimy jednak dysponować pewnym strategicznym zamysłem w trakcie gry, zwłaszcza w takich kluczowych momentach jak czuban, prawda, jak gra środkowa. Musimy sobie zadać pytanie przede wszystkim, jakie są moje właśnie atuty, jakie są moje słabości, jakie są też słabości przeciwnika. Słabości przeciwnika widzimy jak na dłoni, prawda? Jedna grupa, druga grupa. W związku z czym musimy podejmować decyzje, ruchy, które będą te nasze atuty, słabości przeciwnika jakoś tam maksymalizować na naszą korzyść. To jest natomiast minimalizacja, no bo w ten sposób no po prostu gramy, w spos- gramy zbyt powoli i dajemy przeciwnikowi szansę na odwrócenie inicjatywy, prawda? My natomiast tę inicjatywę musimy trzymać, jeżeli chcemy, żeby gra przebiegała po naszej myśli, prawda? Ponieważ no, przeciwnik, dopóki nie jest no, pijany albo niespełna rozumu, no to nie pozwoli nam w trakcie swojej inicjatywy na granie ruchów, na granie ruchów, które są, które są no jakby korzystne dla nas. Dlatego też tutaj no, potrzeba było zagrać troszeczkę mimo wszystko aktywniej. Nie mogliśmy właśnie liczyć na to, że punkty tylko tutaj nam wystarczą, bez jakiejś właśnie agresywniejszej, bez agresywniejszego ataku, no bo widzimy, że tutaj tych punktów będzie po prostu biały mieć no, więcej niż czarny. To jest jakby arytmetyka, prawda? Podobnie również Mm, troszeczkę brakowało nam pomysłu na tę grupę. Być może to jest właśnie też problem z tym fuseki, że zastanówmy się, czy właśnie nie wolelibyśmy, gdyby te kamienie stały jakoś w taki sposób, prawda? Czy nie byłaby to dla nas jako czarnego sytuacja o tyle korzystniejsza, że nie mielibyśmy teraz przynajmniej słabej grupy, która by nam tutaj przeszkadzała, prawda? Wtedy moglibyśmy po prostu uznać, że dobra, co się będzie działo tutaj, to się potem okaże. Na razie atakujemy po prostu te okolice i potem ewentualnie w trakcie tego ataku jakoś sobie tam naturalnie przejdziemy do prawej strony i wtedy zajmiemy się jej redukcją, prawda? To jest też taki zamysł właśnie, którego mi tutaj troszkę brakowało. W związku z czym, no, jeżeli mamy szukać jakiejś przyczyny porażki czarnego, no to to jest właśnie moim zdaniem taki brak, brak szerszego pomysłu, co chcemy z tą grą zrobić, prawda? Dlatego, że widzimy, to nie jest jakby pozycja przegrywająca. Czarny tutaj cały czas ma jeszcze sporo opcji na to, żeby te grupy obydwie ponaciskać i żeby cały czas no jednak mm, yy, no, doprowadzić tę grę do szczęśliwego dla siebie końca. Zamiast tego jednak no, czarny tutaj wwiązał się w walkę, na skutek której no, stracił znacznie więcej niż yy, osiągnął. Jeżeli tak bardzo przeszkadza prawa strona, to mógł nawet takiego pincera zagrać i uznać, że dobra, nie mam pomysłu na to, jak zabić te lewe grupy, dam im przeżyć, ale w zamian za to nie pozwolę również białemu, żeby biały tutaj się tak panoszył na tej prawej stronie, prawda? Stwórzmy wielki chaos, potnijmy się nawzajem i potem mam nadzieję, że w ostatecznym rozrachunku będzie to działało na moją korzyść. Być może to byłby też jakiś pomysł, który by poprowadził grę w zupełnie innym kierunku, ale no, możliwe, że dla czarnego wyszłoby to na zdrowie. Tego typu pomysłu po prostu nie, nie, no nie widziałem. Doszło do tego też trochę błędów technicznych. No, w przypadku białego no to przede wszystkim no, ta bardzo dziwna decyzja o zbudowaniu sobie takich grup, prawda? No ten kamień w D dwanaście, no powinno to wszystko wyglądać, jak widzimy, zupełnie, zupełnie inaczej. Po czymś takim grupa białego byłaby spokojna, stabilna i nic by się tutaj złego nie działo. No ale cóż, no wyszło jak wyszło. Biały popełnił błąd na początku, potem czarny nie utrzymał tej przewagi, no i ostatecznie okazało się, że biały jednak no, mimo wszystko zagrał dobre jose. Udało mu się tutaj zgromadzić odpowiednio dużo punktów u góry i z prawa, no i w ten sposób odniósł on zasłużone zwycięstwo, mimo że z pewnymi problemami. No dobra, z mojej strony to jest wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę, za poświęcony czas i oczywiście życzę Wam powodzenia w kolejnych noworocznych grach, noworocznych sezonach. Na ten moment natomiast w starym jeszcze roku, jeżeli pozostały po tym wideo jakiekolwiek komentarze, pytania, wątpliwości, to serdecznie zachęcam do artykułowania ich w komentarzach pod tym wideo. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.